Już można, tak? Rozumiem, <laughs> oczywiście, jak najbardziej. Nazywam się Jan Juszko, michalita. Urodzony oczywiście na Białorusi. Tam również skończyłem szkołę. Później byłem w wojsku osiemnaście miesięcy. Kilka lat pracowałem na budowie profesjonalnie. A później, jak mówię młodzieży, szedłem po ulicy i cegłówka mi spadła na głowę. No i zostałem księdzem. Oczywiście, że żartuję. <laughs> Coś w głowie odwróciło się, yy, zmieniło się moje spojrzenie. Chociaż ministrantem byłem zawsze i może dlatego zostałem również księdzem, ale nie tylko. Yy, Też można powiedzieć, że dzięki księżom, którzy tam pracują, bo wywodzę się z parafii michalickiej, w takiej miejscowości Szydłowice, to jest na Grodzieńszczyźnie, niedaleko, niedaleko miasta większego, takiego jak Wołkowysk. Pana Boga chyba został mi przekazany razem z wiarą od rodziców. Jestem przekonany oczywiście, wiadomo, kto na początek wychowuje i uczy wiary. Babcia, babcia, dziadek w pierwszej kolejności, ale rodzice również wierzący, którzy praktykujący chodzili do kościoła. Chociaż na początek kościoły za moich czasów, jak ja byłem urodzony, były zamknięte. Pamiętam, że jeździliśmy około dziesięć kilometrów do kościoła, rowerem czasami, czasami, nie wiem, jakimś samochodem, ale to bardzo rzadko. I do tego kościoła chodziło się jako w dzieciństwie, no może kilka razy do roku, bo kawał drogi jako dziecko za często nie brali. Ale później, jak już w rodzinnej miejscowości otworzyli kościół, to było w dziewięćdziesiątym roku, kiedy przyszli księża Michalici, to od tego momentu można powiedzieć, że rozpoczęła się moja taka praca z kościołem. Oczywiście później em, poszedłem do wojska. Wojsko mi Pana Boga z głowy wybiło, bo w ciągu osiemnastu miesięcy byłem tylko dwa razy w kościele i to jak przyjechałem na urlop, a później wróciłem, nie chciałem się być ani księdzem, no i poszedłem do pracy, do której z wielką chęcią wziąłem się, rozpocząłem, ale w tej pracy rozpoczynałem jako zwykły pracownik taki. Po trzech latach zaproponowali mnie, abym był brygodzistą, bo bardzo szybko uczyłem się. To dar Boży, łaska Boża taka, że nawet rozpocząłem czytać projekty bez żadnych studiów, bez niczego. I tak już sobie w sercu myślałem, że pójdę na studia matematyczne, bo bardzo uwielbiam matematykę. Przynajmniej uwielbiałem, nie wiem jak teraz. <laughs> Już dawno nie miałem styczności z nią. I kiedy tak powziąłem taką myśl, powziąłem taką myśl, nawet poznałem piękną e, dziewczynę, dziewczynę moich marzeń. E, Złożyłem podanie do seminarium i kiedy byłem rozmawiać z księdzem proboszczem, on tak żartobliwie mówił, może do diecezji, bo w diecezji pieniążki są, możesz, możesz coś zarobić. Ja mówię, proszę księdza, ja pracuję na budowie, ja dlatego idę z tej budowy, że pieniążki mi nie są potrzebne. Po co? Jak jeżeli pójdę do zgromadzenia, bo chcę być zakonnikiem. No i w taki sposób e, moja droga leżała do seminarium, a na początek może do nowicjatu. Idąc do Polski, e, nie znałem języka polskiego, bardzo, bardzo słabo. Rozumieć to rozumiałem, bo miałem, bo oglądałem telewizję, ale tak, żeby rozmawiać na spokojnie, znałem tylko kilka słów do porozumienia się. I pierwszym pytaniem moim, które sam sobie postawiłem, to nauczyć się języka polskiego. Otworzyłem książkę e, Błogosławiony Bronisław Markiewicz, która napisana przez Michułkę, i rozpocząłem czytać pierwszą stronę, drugą stronę, trzecią stronę. Wszyscy tam e, współbracia czasami gdzieś tam szli w piłkę grać, chociaż ja też z wielką chęcią chodziłem grać w piłkę, bo uwielbiam sport. A ja czytałem i dzięki temu, e, czytając książki, później więcej i więcej e, sobie ułożyłem język polski e, w taki, jaki teraz sposób rozmawiam tu przed wami. <laughs> A wcześniej moim językiem to był język tak zwany, mówią na Białorusi, trasianka, to znaczy trochę rosyjskiego, trochę białoruskiego, pewnie słowo jakieś polskie i również ukraińskie. Język trasianka, który ma trochę ze wszystkich języków. A teraz będąc na Białorusi, nie uwierzycie, ale uczę się języka białoruskiego, ponieważ język białoruski za moich czasów w szkole był jako język na przykład tu w Polsce angielski dla kogoś. I w taki sposób teraz, gdzie pracuję w Mińsku, msze są w języku białoruskim, oczywiście, że jest jedna w polskim w niedzielę, ale i kazania są po białorusku i wszystko trzeba mówić i robić po białorusku. Na początek zostałem wyświęcony w roku dwa tysiące trzynastym, w dwa tysiące trzynastym roku i zostałem posłany do pracy do Stalowej Woli, do naszej parafii, gdzie przez dwa lata pracowałem, ucząc w szkole, którą bardzo sobie cenię. Uwielbiałem i uwielbiam po dzień dzisiejszy uczyć, uczyć w szkole, chociaż teraz na Białorusi tego nie ma. Katecheza jest w salkach katechetycznych, bo miałem większą styczność z dziećmi, z młodzieżą, z rodzicami tych dzieci i dzięki temu mogłem ich w jakiś sposób zmobilizować, przyjść albo do jakiejś grupy parafialnej, albo nawet, żeby ci dzieci przyciągnęły swoich rodziców do kościoła. Liczę, że to jest łaska Boża, taka była. Później po dwóch latach zostałem przeniesiony do Mińska, do budowy świątyni, którą teraz zajmuję się jako wikary, ale celem i naznaczeniem moim było budować Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
A po dwóch latach e, znowu mnie przenieśli, mówią, że wszędzie mnie chcą. <laughs> Wszędzie mnie chcą, przenieśli po dwóch latach z powrotem do Polski, z tego, z czego bardzo ucieszyłem się, do miejscowości Górsk, obok Torunia, gdzie również pracowałem w szkole, uczyłem w gimnazjum, wtedy jeszcze była ostatnia klasa gimnazjum. Bardzo to uwielbiałem, pracować z, taką, z takimi dziećmi i młodzieżą, ale po roku jednak wola Boża skierowała mnie z powrotem na Białoruś i post- postawili mnie na urząd proboszcza. Wiecie, że to ciężko jest. Ja nawet nie chciałem tego przyjąć, ale po, po iluś tam razach, po jakichś rozmowach e, wszystko zostało e, przyjęte i teraz pracuję tam e, z nastawieniem, jak mówię, z nastawieniem, że mi to podoba się, bo to rzeczywiście mi podoba się i że ci ludzie potrzebują rzeczywiście Pana Boga. I z takim nastawieniem e, rozpocząłem budowę świątyni, którą zajmuję się, którą my, Michalici, zajmujemy się, nie tylko ja zajmuję się, przepraszam bardzo, bo jakby to brzmiało, że tylko ja buduję. Budowa rozpoczęła się również w roku dwa tysiące czternastym, otrzymaliśmy wszystkie pozwolenia. W Mińsku jesteśmy na parafii od dwa tysiące drugiego roku, gdzie przyszliśmy, nic nie było, ni ziemi, nic, ni miejsca do odprawiania mszy świętej, pustkowie, i gdzie nam na początek nie pozwolili nawet wynająć jakiegokolwiek budynku do odprawiania mszy świętej. My tą mszę świętą odprawialiśmy na ruinach starej kaplicy Pruszyńskich, park Włoszycy jest taki. Te ruiny kaplicy jeszcze stoją, dzięki Bogu, że jeszcze nie zburzyli. Jakiś to zabytek jest, pamiątka. I przychodzili ludzie, kto przyniósł stół, kto przyniósł jakąś, jakąś świecę i w taki sposób przez pół roku, czy to był deszcz, czy śnieg, czy słońce świeciło, była sprawowana msza święta i mała grupka, bardzo mała grupka ludzi, około dziesięciu osób zbierała się na tej mszy, na tej mszy świętej. Później trzeba było na początek chodzić z domu do domu, z kwatery do kwatery, pukać w drzwi, mówić, że tu są księża, tu jest parafia, tworzymy, proszę zebrać, podpisać się tu, czy będziecie chodzić, czy nie będziecie chodzić i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, tak jak różne początki. O tym można opowiadać i opowiadać sporo czasu. I powiem tak, że nie żałuję tego, że jestem księdzem Michalitą i nie żałuję tego, że zostałem tam posłany do budowy. Na początek mnie to nie podobało się. Zawsze mówię, jak jeżdżę po kwestach, sporo jeżdżę po kwestach, również dzięki księdzu Rafałowi jeżdżę po peregrynacjach figury świętego Michała Archanioła i uwielbiam mówić, uwielbiam mówić o Bożym Słowie, bo do tego zostałem powołany. Nawet jak przyjeżdżam teraz na kwesty gdzieś w parafii, to niektórzy księża mówią, niech ksiądz opowie tam o sytuacji na granicy, na Białorusi. Mówię, proszę Państwa, chcę was zasmucić. Dzisiaj o polityce ja nic mówić nie będę, bo pierwsze i podstawowe powołanie kapłana to głoszenie Słowa Bożego, bo dzięki Słowu Bożemu sam Jezus Chrystus przychodzi na ołtarz.
No i zaczynam oczywiście to, co nam Słowo Boże mówi. I dzięki temu, dzięki temu myślałem, że skończy się moja katechizacja, że skończy się moja, moja praca taka duszpasterska, będę tylko zajmował się tą budową, a okazuje się, Pan Bóg jest bardzo mądry i ma swoje drogi. Jeżeli pójdziemy za nimi, to odkryjemy, ja odkryłem niedawno, że ja przecież jeżdżę po Polsce, ja dzielę się swoim doświadczeniem, ja mówię, e, czym zajmuję się i mówię, że we wszystkim jest wola Pana Boga. I mam nadzieję, że sporo ludzi, sporo ludzi e, przyjmuje to do serca, bo rzeczywiście przyjmują, z niektórymi mam e, korespondencję, piszemy e, i oni są zadowoleni, że przynajmniej mm, usłyszeli, e, jak to wygląda sytuacja bycia prawdziwym kapłanem. No oczywiście, żeby dobrze pracować, to trzeba na początek dobrze wyspać się. <laughs> Możemy z tego rozpocząć. Kiedy człowiek z rana już wstaje, i to jest dokładnie o godzinie ósmej wstajemy, wstajemy, rozpoczynamy modlitwy. Ktoś by powiedział dosyć e, późno, zgadzam się, ale zaraz wytłumaczę, czemu to jest. Tak? Jeżeli nie mam spotkania na budowie, na placu budowy, albo nie muszę jechać z dokumentami jakimiś, albo nie muszę szukać materiałów, chociaż to jest bardzo często, to wstajemy, spotykamy się na ósm, o ósmej godzinie w kaplicy, modlimy się z naszym księdzem e, Aleksandrem, niektórzy mówią Saszka, e, z nim modlimy się i później rozpoczynamy dzień kawą. Rzadko jem śniadanie, ale ksiądz Aleksander, on lubi zjeść, to on sobie pójdzie, zrobi kanapkę jakąś i w taki sposób y, rzucamy się do pracy. Jak, jak wygląda nasz, nasz dzień? No ponieważ y, ja mieszkam sam w Gatowa, gdzie również my, księża Michalici, budujemy kościół, a sam pracuję i jestem, zosta, zostałem posłany do Mińska, y, to siadam do auta i wyjeżdżam do, do tej parafii i zakosuję rękawy i rozpoczynam pracę budowlaną. Mimo tego, że nadzoruję za pracą e, pracowników, bo niby wydają się ludzie eleganccy, można z nimi domówić się, wszystko im wytłumaczyć, oni będą tobie przytykiwać, ale kiedy zaczną cokolwiek robić, patrzysz, że oni robią i tak po swojemu. Dlatego trzeba tam być, trzeba nadzorować, to kosztuje trochę nerwów, trochę czasu rzeczywiście, bo nie jestem do tego posłany, aby ich nadzorować, ale również człowiek, żeby nie tracić ten czas, to bierze sam jakieś rzeczy i zaczyna robić, żeby zaoszczędzić na pracy. Czy można samemu pracować na budowie, albo czy można Kościół budować w taki sposób, jak kiedyś budowały się kościoły w Polsce. To jest też podstawowe pytanie, bo niektórzy ludzie mówią, a czemu parafianie przyjdą i nie pomogą? Bo nie mają prawa, bo dzisiaj prawo państwowe jest inne, że nie wolno samemu na rękę swoją budować. Bez jakiegoś dokumenta, bez upoważnienia, bez zatrudnienia można było otrzymać jakąś karę. Jakieś tam małe prace, to tak, ale takie bardzo poważne to nie. I dlatego parafianie nie wchodzą na plac budowy, bo wiadomo, jest technika bezpieczeństwa, która jest bardzo ważna i za którą ja również odpowiadam. W zgromadzeniu założyli konto na budowę, tu w Polsce oczywiście, z polskim numerem konta, gdzie można przesłać pieniążki, które ja w każdym czasie mogę pobrać, kiedy mi są potrzebne, tylko oczywiście na terytorium, jak jestem polski, pobrać i przewieźć przez granicę. Przez granicę. Nas oczywiście też można znaleźć na Facebooku pod nazwą Budowa Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Mińsku. Taką nazwę mamy i tam jest również podany numer konta. Jest tam sporo rzeczy po białorusku napisane, ale ja również staram się pisać co nieco czas od czasu po polsku dla tych, którzy wchodzą, którzy interesują się, bo jest dużo takich osób, którzy już regularnie nawet przesyłają na konto, z którym ja również raz albo dwa razy na rok wysyłam podziękowania w taki sposób, bo tu wiem, że ksiądz Krzysztof Poświata, to on umieszcza te wszystkie nazwiska w Któż jak Bóg. Ja nie mam takiej możliwości, bo Któż jak Bóg jest przeznaczony, żeby wybudować sanktuarium świętego Michała Archanioła na Białorusi, tam gdzie również ja pracuję i prowadzę duszpasterstwo. Ale Miłosierdzie Boże, Sanktuarium Miłosierdzia Bożego ma swój przywilej i, i dzięki Bogu, dzięki Bożemu Miłosierdziu, myślę, że ono powstanie, powstanie w takim czasie, w jakim zaplanował Pan Bóg. Oczywiście my ludzie i ja by, by chciałem już, żeby to powstało. Jak przyszedłem, to ludzie mnie zapytali, proszę księdza, proszę księdza, kiedy wybuduje ksiądz kościół? Nie wybuduję ja, a wybudujemy my, <laughs> po pierwsze. Po drugie, kiedy? Mówię, no tak piętnaście lat. Popatrzyli tak na mnie pracownicy. piętnaście lat to my tyle żyć nie będziemy. No wy nie będziecie, to ktoś inny przyjdzie, <laughs> będzie budował. Mówię, ale chcę was pocieszyć, to i tak szybko, bo, bo zobaczcie, na kościołach niektóre budują sto lat, jeszcze nie skończyli, a ja w piętnaście lat plan postawiłem. Ale teraz przyszła pandemia, trochę ten czas zepsuła, bo mam mniej wyjazdów czym, niż wcześniej mia-, miałem nawet zaplanowane, mniej również trochę rekolekcji, ale już z powrotem wracam jakby na ten tor biegów, po którym leci pociąg w dobrym kierunku, ale to wszystko dzięki łasce Pana Boga, łasce Pana Boga. Codziennie odprawiamy po dwie msze święte, jedna w Gatowa o godzinie siedemnastej trzydzieści białoruskiego czasu. Teraz Białoruś zawsze jest do przodu, trzeba pamiętać, pamiętajcie o tym. Dwie godziny teraz do przodu jesteśmy, czasami godzinę. Lecimy przed Europą i Polską.
A później po tej mszy świętej wracamy, jedziemy znowu do Mińska. Tam odprawiamy również mszę świętą, tam mamy adorację Najświętszego Sakramentu do godziny teraz było do dwudziestej pierwszej, ale teraz od miesiąca zrobiliśmy do dwudziestej trzydzieści za naszą ojczyznę, za Białoruś, żeby Pan Bóg błogosławił i żeby te wszystkie ciężkie sprawy rozwiązały się pomyślnie na większą chwałę Bożą. Parafia jest dosyć młoda i dosyć obszerna. Powiem, że na terenie parafii mieszka ponad dwieście tysięcy ludzi. Sam Mińsk liczy już ponad trzy miliony, trzeba od razu na początek powiedzieć. Ale do kościoła chodzi znikomy procent, bo to jest znikomy procent katolików w Mińsku mieszka. Szczególnie ci, którzy przyjechali z Grodzieńszczyzny, z rodzin katolickich, gdzie rzeczywiście kiedyś chodzili do kościoła, albo z rodzicami i tak dalej. Chodzi pięćset osób, ale to pięćset osób to jest sama młodzież i same młode rodziny. Starszą osobę trzeba było szukać z lornetką, jak młodzież w kościele w Polsce. <laughs> W taki sposób. Także jest przyszłość i, i będzie jeszcze większa, jeżeli powstanie Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Jestem w tym przekonany bardzo mocno i na to wskazują wszystkie znaki Boże, które ja potrafię, w jakikolwiek sposób potrafię <laughs> odczytać. Modlitwy nigdy za mało. Modlitwy nigdy za mało, bo jak rozpoczęło się te różne sytuacje na Białorusi, to my od razu w kościele zrobiliśmy adorację. U nas zawsze była adoracja od czternastej godziny do mszy świętej, ale przedłużyliśmy tą adorację od po mszy świętej, czyli msza święta o dziewiętnastej, to kończy się dziewiętnasta trzydzieści albo czterdzieści pięć, w zależności od nabożeństwa, od liturgii i tak dalej, do dwudziestej pierwszej godziny, ale na początek było w ogóle adoracja do dwudziestej trzeciej prawie godziny, żeby ci ludzie mogli również przyjść do kościoła, nie tylko stać na ulicy z kwiatkami, ale również mogli szukać pomocy u Pana Boga, u Pana Boga i tej łaski i siły otrzymywać. I po dzień dzisiejszy ludzie przychodzą w niedzielę szczególnie, bo wtedy nie trzeba iść do pracy. Między mszami, jak u nas jest adoracja, ostatnia msza kończy się w pół do drugiej mniej więcej i jest czas na osobistą modlitwę do godziny osiemnastej dwadzieścia, bo o osiemnastej dwadzieścia rozpoczynamy różaniec, albo za naszych wszystkich dobrodziejów i ofiarodawców, albo jak teraz miesiąc listopad, to za wszystkich zmarłych. Codziennie jest różaniec, codziennie jest koronka Bożego Miłosierdzia i to wszystko w tych intencjach, w intencjach naszej, naszej Białorusi, ale nie tylko Białorusi, całego świata, aby na świecie był tylko i wyłącznie pokój, który, o którym przecież Pan Jezus sam często mówi. I pierwsze słowo, które powiedział po zmartwychwstaniu i zawsze mówił, kiedy zjawiał się apostołom: pokój wam, pokój wam. I tego pokoju my uczymy, że Ci ludzie mają szukać w pierwszej kolejności w swoim sercu. W swoim sercu, bo jeżeli odnajdą ten pokój w swoim sercu, to wtedy będą mógł, móc ten pokój przekazać swojej rodzinie, a później ta rodzina może już budować pokój w świecie. Bo człowiek bardzo chciałby zrobić pokój gdzieś tam, żeby nie, u siostry, u brata, ale w swoim, w swoim środku to ciężko, bo to jest trzeba było pracować nad sobą. Trzeba było pracować nad sobą. I o to modlę się i o to walczę yy, i przyzywam pomocy Pana Boga. Chcę oczywiście, ponieważ to pójdzie w internet, zostanie to na zawsze, czego bardzo cieszę się, podziękować wszystkim dobrodziejom, ofiarodawcom budowy Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Mińsku, które my, księża Michalici, prowadzimy. Wiem, co to jest jeden grosz, bo sam, jak powiedziałem na początek, pracowałem, pracowałem. Wiem, czym jest jedna złotówka, bo żeby zdobyć jedną złotówkę i jeżeli ktoś daje na ofiarę jedną złotówkę, nie tylko na budowę, ale na kościół, to nie daje jako materiał jakiś albo kawałek cegły jakiś, nie. Ten daje samego siebie, bo tym jest prawdziwa ofiara w tym, w tym pieniążku, bo za tym idzie pot, e, praca, czas, rodzina, zdrowie i wiele, wiele innych czynników, które człowiek oddaje sam siebie, bo zarobił tą jedną złotówkę i chce teraz ją ofiarować na zacny cel. Dlatego ja was wszystkich rozumiem i jestem bardzo wam wdzięczny za to wszystko, co wy czynicie dla dobra Kościoła ogółem, ale również Kościoła na Białorusi. A jak jest, jak mówię, mówimy w wyznaniu wiary, wierzę w jeden powszechny katolicki Kościół. My jesteśmy wszyscy jednym powszechnym katolickim Kościołem i dzięki temu, że wspomagacie nasz Kościół, to my wspomagamy was, bo modlimy się codziennie za wszystkich naszych dobrodziejów i ofiarodawców. Dziękuję, że mogłem uczestniczyć w tym nagraniu takim pięknym i wspaniałym. Niech święty Michał Archanioł, który jest rzeczywiście patronem naszej parafii, bo również mamy figurę świętego Michała Archanioła, co wtorek odprawiamy nabożeństwa, pomoże, pomoże nam wszystkim znaleźć prawdziwy pokój i wybrać i Boga postawić na pierwszym miejscu. Dziękuję.